Cześć, siemano, ja jestem Karmol, a dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. Moim wyzwaniem jest wygrać grę, ale będę musiał tylko auto aima używać i myślę, że mi się uda wygrać ogólnie. I z Piperką ogólnie sobie gram na jakiejś mapie, nie wiem, jak ona się nazywa. No i jeśli wam się ten odcinek spodoba, to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji na tym kanale, naprawdę zachęcam i mam nadzieję, że się nie zapomnę użyć tego auto-aima. Póki co jest dobrze. Dobrze jest naprawdę. I dobra, używamy sobie niewidka i lecimy. Lecimy ich rozwalić. Tak o, kościół. Pa jak łatwo widzisz. Kościół. O nie, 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 nie. Tak to nie mogę. No, nie no, tak nie mogę. Tak mogę tylko. No i dobra, łatwo. No i zbieram sobie Power Cubesa. Mam już siedem Power Cubesów, jej. O nie, o nie, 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 nie. Ja chcę to przeżyć. Naprawdę, chcę ogólnie to przeżyć. Mówię, chcę to przeżyć. Dobra, schowałem się za konary. O nie. Kościół. Kościół, pa jak cię robię. Łatwo, wariacie. No, essa, wariacie, dobra. I teraz tylko zabijemy. No i łatwo. Zagrałem sobie jeszcze jedno, bo tamto było trochę krótko, a tak to to by wyszedł krótki odcinek, a chcę, żeby trwał jak najdłużej. I sobie zmieniłem zadymiarza na Tarę i myślę, że Tarą uda się mi wygrać. Widzę, że ktoś tu od góry leci, a dobra, ja lecę z nimi łatwo i zginąłem. Mam nadzieję, że Bull to przeżyje, co szczerze ogólnie wątpię. I właśnie ginie, co nie? No. Ajajajajaj. A więc lecimy sobie z trzecią grą. I tutaj już są pierwsze Power Cubesy. O, tutaj są kolejne. Coś pięknego, coś pięknego, naprawdę. I teraz idziemy na tą Rosę, chodź Rosa. No pa, jak cię robimy, gościu. Gościu, pa, no i łatwo. I mamy już pięć Power Cubesów. No dobrze, Kol ogólnie. Naprawdę spoczko. Teraz tego Brocka czas zabić. Pokonać. O nie! Jeszcze lag, internet, lag internetu, no coś. Dobrze, Cole.
Lecisz z nimi. Łatwo. No i git. Kościół. No kościół, no. O tu. Ogólnie tak średnio bym powiedział. Szybko, szybko bierz, dobra. Leci z nimi Colt. Colt? Colt. Dobra, zabiłem go. Jest, udało się, łatwo, juhu! I mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie strzelić łapeczki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. No i również was zachęcam do dołączenia do naszego klubu YouTube dwukropek spacja Karmol. A ja wam życzę miłego dnia czy tam wieczora. Trzymajcie się, cześć!